Light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm.
Dzień dobry, dzień dobry. Przywitasz się? Nie przywitasz się? Chodź, pogadamy sobie trochę z naszymi widzami. Tak sobie usiądziemy i troszkę sobie pogadamy. Słuchajcie, kochani, w ogóle witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ostatnio nie nagrywałam zbyt dużo, bo praktycznie nic się nie działo. No i słuchajcie, ostatnio wydarzyło się. Bartek nagle źle się poczuł, zmierzyłam mu temperaturę i okazało się, że ma 38,1. Bolały go wszystkie mięśnie, kości, stawy, po prostu mówił, że boli go wszystko, że zaraz chyba umrze. No czuł się po prostu okropnie i był bardzo słaby, był głodny, ale nie chciał nic jeść, położył się spać. Widzisz? Tutaj jesteś. Mama i Różyczka tutaj jest, zobacz. Zobacz, widzisz? Nie, nie jest zainteresowana. Tutaj nagrywa. O, teraz zobaczyła. Ale coś nie jest zainteresowana. No więc zadzwoniliśmy do lekarza, co robić w takiej sytuacji. No i okazało się, że Bartek musi mieć zrobiony test na koronawirusa, dlatego że, no bo po prostu to, co mu było, to były takie typowe objawy właśnie COVID-a. No i umówiliśmy się na następny dzień, na godzinę 10:30 bodajże. No i pojechał razem z Łukaszem i słuchajcie, ja się tego nie spodziewałam, ale Łukasz to nagrał dla Was, także super będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda właśnie taki test w Anglii i zaraz Wam tutaj wrzucę ten filmik, z tym, że on będzie niestety, wiecie co, pionowo, bo nie pomyślał, żeby nagrywać w poziomie. Ja w sumie jak nagrywam małą w domu, jak ona coś tam robi, to też nagrywam w pionie, także no nie dziwię mu się, ale może po prostu obraz będzie troszkę mniejszy, ale mam nadzieję, że będziecie mogli sobie zobaczyć. Także zapraszam do oglądania.
Co, Bartoszu, dawaj, idziemy na teścik. I tutaj jest wejście tylko, dawaj. Nie. No bo zamiast B to masz, no masz B i też jest V, nie? No troszkę podobnie brzmi. Dawaj, dawaj, idź, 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 idź. Daj mi paszporty. Oh. Oh, sorry, okay.
Just on this little window here, you can just give us a test, and then if you haven't got a QR code on you, just give the date of birth as well.
Yeah, okay.
You can use the sanitizer when you leave, just watch your step.
All right, thank you.
Okay, if I could just get you to just wait at this side just while I scan through these, no really QR code now. If you just use the QR code. Yeah, okay, you got
Then the test results generally take between 1 and 3 days to arrive back. If you don't hear after 3 days, call 119 and they'll ask for your details and then the code just under the barcode on your form there. Is that okay?
Okay.
All right, well, thank you.
But that's it.
So step by step if you need it, okay?
So don't worry, we'll get it sorted. If you grab your test and bring it through.
Come on. Thank you.
You follow this lady here.
Can I go with him? I have to.
Have you done a test before?
No.
No. Okay, so all of the instructions that you need are just up on here. Okay, you can have a read through, or if you need me to, I can talk you through it. It's up to you.
No, I think I will.
You're gonna read?
Yeah.
Okay. Okay, pull everything out. Okay, put everything on the table.
<laughs>
<laughs> Paper cut. And then come out of this pack here.
Yes.
Yeah, take everything out. That's it. And in here, in this one, you need the long swab. That one, that's it. So if you take your mask off and then undo the pack and pull the swab out. Okay, so tonsils first. Right, don't touch any other part of your mouth. So avoid your lips, your tongue, your cheeks, your teeth. You want about 15 seconds to 20 seconds, okay? So rub them at the back. It might make you feel sick, but that's okay.
Okay.
Everything should be okay, yeah? Right, pull out.
Okay, same swab.
I think I did it correctly.
That's all right. Did you touch any other part of your mouth?
Maybe.
Maybe.
Yeah, <laughs> I don't know.
Okay, so I'll get you another swab. We'll need to do it again. All right, so that one can go in the bin behind you.
Okay, should be okay.
Okay. Better?
Yeah, I think it should be okay.
Okay, so use the same swab and you go up one nostril till you get some resistance, so don't push too far. Okay, and then you want to go in a circular motion like this.
You put in my nose?
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, about 10 to 15 seconds.
Okay, same.
Okay, so you see the tube with the red lid?
Yeah.
Yeah, so take that out, unscrew the lid.
Yeah, I bleed a little bit on it.
So you
I bleed a little bit on it.
Okay, a little bit of blood. Okay, we'll have to get you a new one.
Oh my god!
All right. <laughs> It can, if we send that off, you probably won't get a result.
Oh.
Get you a new one, but use the other side of your nose, okay, a different nostril.
<laughs> Oh.
You think I make it this time?
I don't know.
So don't push quite as far.
Yeah.
Yeah.
Okay, don't push. Alright, should be okay, 15.
Okay?
Yeah, it's clean.
Okay, no. Is that good?
No blue.
<laughs> Brilliant.
Yeah.
So unscrew the lid. That's it. Put the swab in. That's right. And then snap it off. And then screw the lid back on.
Almost there, almost there.
Is it on?
I can't screw it on.
So if it doesn't go on, you might need to snap a bit more.
Yeah.
Okay, so pull it out a bit and then snap again. That's okay, keep push, push, push.
Come on, come on.
And there you go.
Well done.
Okay, seal that up for me. Excellent. That bag goes in the other clear bag. Run your fingers along the top, make sure it is sealed. Perfect. It's done.
It's done.
So, <laughs> yeah, you need your test. You need the test receipt card.
Whoa, whoa, whoa.
So, not that one, yes. Okay. Everything else in the bin.
Dobra, dawaj, idziemy do domu. Czy chcesz coś skądś zjeść, czy coś? No dobra, to jedziemy. Szybko poszło. Poszłoby dużo szybciej.
Gdyby nie to, że trochę trudno.
No. Falstarty mieliśmy. <laughs>
Tyle trudno się to akurat tam włożyć.
No i Bartek już tego dnia czuł się ogólnie lepiej, no ale skoro byliśmy umówieni na ten test, no to tak czy inaczej pojechali. Tym bardziej, że dzieci przechodzą to często albo bezobjawowo, albo mają właśnie takie lekkie objawy, nie jest im nic poważnego tak naprawdę. Łukasz nie mógł iść do pracy, dlatego że musieliśmy się po prostu odizolować. Po prostu no, od tego momentu, jak Bartek dostał tą temperaturę, no to musieliśmy zostać w domu. No i wyniki dostaliśmy już po niecałych 24 godzinach. Przyszły SMS-em. Powiedziano nam, że właśnie tak mniej więcej 24 godziny, ale to się może wydłużyć do 3 dni. No ale przyszły bardzo szybko, no i okazało się, że test wyszedł negatywnie na szczęście. Ja nie wiem w ogóle, jak my się do tej pory przez ten cały rok uchroniliśmy przed tym COVID-em. Naprawdę nie wiem, po prostu już cała masa moich znajomych, osób z mojej rodziny, po prostu mnóstwo, mnóstwo ludzi już to przechorowało. W sumie nie mam pojęcia, co to było, bo po prostu syrop jakiś tam przeciwwirusowy i przeciwgorączkowy pomógł. I w 2 dni Bartek już był zdrowy. Także no. Ale moje dzieciaki często tak mają, że się niby rozchorowują, czasami wymiotują, dostają jakieś wysokiej gorączki, a za dzień lub dwa już jest wszystko okej. Co ty się tak rozglądasz tutaj, co? Co się tak rozglądasz? Jeszcze tak z mamą nie nagrywałaś nigdy. Co ty się tutaj tak zwijasz w taki kłębuszek? My dzisiaj wybieramy się na jakieś małe zakupy i będę dzisiaj dużo gotować. I to tyle. Nie wiem, czy coś jeszcze się będzie działo. Nie obśliniaj mnie, ty nie obśliniaj! Małe chyba ząbki idą, wiecie, i wszystko bierze do buzi. A w ogóle tutaj jakoś tak dziwnie siedzę i mała wydaje się być taka duża.
Mamy tu jakieś zaburzenie perspektywy, dobra. No i co jeszcze, Róża, co jeszcze opowiemy dzisiaj? Chyba nic. Chyba nic więcej. A właśnie, i jeszcze dzisiaj idziemy w końcu zrobić Dawidowi okulary. Mieliśmy już iść tydzień temu, ale musiałam przełożyć wizytę, dlatego że nie miałam samochodu. A strasznie zaczęło nagle padać i wiatr zaczął <laughs> wiać i po prostu, bo to jest dość daleko, wiecie, iść piechotą to jest takie no 35 minut dobre, pół godziny na pewno. Więc po prostu zrezygnowaliśmy i zadzwoniliśmy, że nie mamy się jak tam dostać, bo leje deszcz i tyle. A ja w ogóle cały czas noszę warkocz albo włosy jakoś spięte w taki koczek tutaj z tyłu, dlatego że mi nadal strasznie wypadają włosy po porodzie. To jest po prostu masakra i moje włosy są wszędzie, więc muszę je cały czas nosić spięte, czego nie lubię, ale chyba już się przyzwyczaiłam po 4 miesiącach. No, także moje włosy są coraz cieńsze, ale mam nadzieję, że mi odrosną. Nie lubię mieć takich cienkich włosów. Dobra, widzimy się za chwilę. Stresujesz się badaniem?
No, trochę.
Tak?
No.
Nie pamiętasz już, jak to jest?
No, nie pamiętam za bardzo.
Ostatnio miałeś...
Trochę? No, trochę tak.
Have a new frame and new
Takie okulary.
To się nie ma się czym przejmować, nie ma się czego bać.
lenses comes out £150, but then you'll get that for half price.
Tylko założę ci
So it's going to be cheaper. I know it seems silly because you've got frame and everything, but you can have the same again, new frame and new lenses, cheaper.
takie okulary specjalne i będą wymieniać szkiełka. Może też komputerowo zbadają. Zobaczymy.
Because we're using your frame, we can't do it at half price.
A będą dawać takie obrazki, które będą bardzo daleko. Ja będę musiał mówić, co to jest.
No, może obrazki, może literki, może cyferki.
You happy sticking with the same?
Zobaczymy. Jak się uda, to nagramy.
Sunglasses frame again?
Dwa wziąłeś, tak?
No to są dwa zadychy, a jeden kosztuje 6,50.
Ojej, a wiesz, że jeden zużywałeś pół roku?
No, to mnie też używała.
Ale no tak, skoro mamy zaoszczędzić funta 50, to koniecznie. Chodź, zobacz, ja ci mówiłam ostatnio, że takie brzydkie te ubranka, zobacz.
No to jest brzydkie.
Jest, nie?
No jest.
Folkowe takie, nie podoba mi się.
Przestań.
Okropne.
Też się, że Róża śpi, jakbym zobaczyła, to by poczuła niesmak.
Ale to jest spoko, tylko że właśnie nie było rozmiaru.
Nie jest spoko.
Jest, nie jest złe.
No to jeszcze taki jest, a to jest...
No to no zobacz.
A to?
Nie, no to są takie gacie.
Jakie gacie?
No wiesz, jak będzie w tym wyglądać? Jak z domku na prerii, proszę cię. Jak tam?
Dobrze.
Ty się śmiejesz.
<laughs> Aha, to nie wiedziałem.
Nie, no dopiero teraz włączyłam.
Aha, no to byłem całkiem poważny.
No obleśne są te sklepy, no brudno tu jest, no.
Co?
No właśnie no.
No takie jakieś brudne są, może dlatego, że są tak długo zamknięte.
<laughs> No właśnie. Kasia.
Oglądałeś Titanica?
A ja.
Tata się nabija, że tutaj jest, co to się nazywa, rufa statku?
Tak.
Że możemy tutaj wejść na to i odegrać scenę.
Titanica.
Zademonstruj.
Co?
Zademonstruj, o co chodziło.
Ja to musiałem być ten, z tamtej strony nagrywać, nie?
Tylko nie spadnij.
I tutaj musiało być taki wiatr. Tylko wiatr.
Nie no, wejdź, gdzie tak tutaj? Wejdź na to tam.
I to jak wejść, to jakbyś z tamtej strony nagrywała, to tutaj wychodzi o to.
Aha.
No. Dobra, bo tu ludzie siadają, ja chodzę nogami.
Się zachowujesz?
No.
Masz swoją drożdżówę.
Dziękuję.
Proszę.
A ja co?
No nie mam drożdżówki dla ciebie.
Dlaczego?
Jakąś kiełbasę kupiłam.
Jaką?
Wiejską?
To dobrze.
Swojską? Coś takiego.
To dobrze, dobrze.
My już jesteśmy w domu. Niestety u optyka nie mogłam nagrywać. Zapytałam oczywiście, <laughs> jak to ja. Ale no, okazało się, że pan optyk powiedział, że wolałby nie, bo go to będzie rozpraszało. On się musi skupić na badaniu. No i powiem Wam, że rzeczywiście to badanie było bardzo dokładne, bardzo takie szczegółowe, dużo rzeczy sprawdzał. No, byłam zaskoczona, ponieważ ja tak szczegółowe badanie miałam tylko raz w życiu i nie było to u optyka, ale u optometry... Kurczę, nie chcę Was wprowadzić w błąd, ja to sobie znajdę, wygoogluję i dam Wam tutaj napis, bo nie pamiętam dokładnie tej nazwy. I dobrze, że Dawid został tak dobrze przebadany, bo okazało się, że na lewe oko mu się troszkę wada pogorszyła. I właśnie ten pan powiedział, że to jego lewe oko jest chyba po prostu bardziej leniwe i będzie je trzeba jakoś tam stymulować, żeby ono się troszkę bardziej wytężało. Także niedługo Dawid będzie miał nowe okulary. Ja teraz czekam na telefon, zadzwonią do mnie, jak będą gotowe soczewki, te szkiełka. I wtedy pójdziemy, żeby je dopasować, żeby były dobre na szerokość. Dawid wybrał sobie jakieś oprawki. Chociaż powiem Wam, że jeżeli chodzi o wybór oprawek, nie był on jakiś taki zbyt duży, ale fajne jakieś sobie wybrał, także niedługo pewnie zobaczycie w jakimś vlogu. A ja teraz zabieram się za gotowanie. Nie będę Wam pokazywać zakupów, bo kupiłam tylko... Już mnie boli ręka od trzymania. Kupiłam golonki, także zaraz je będę robić. No i co jeszcze kupiłam? Jakieś tam jedzenie, nieważne, o, ogórka kupiłam. To nie będę Wam tego naprawdę <laughs> pokazywać, bo to nic ciekawego. Pierwsza rzecz, z jaką dzisiaj walczę, to golonka. Ja Wam oczywiście przepisy zostawię. Kurczę, źle mi się tutaj to rozmieszało. Tutaj mam taką marynatę i to jest tylko i wyłącznie miód z musztardą, tylko że ten miód powinien być taki płynny, a mój się niestety już skrystalizował.
Więc no są takie małe grudki. Postaram się to jakoś porządnie rozbić i wtedy nasmaruję tą golonkę. No właśnie, bo zaczęłam coś mówić i nie skończyłam. Przepisy na wszystko, co zobaczycie w dzisiejszym vlogu, ja Wam zostawię w opisie. Będą to linki. Golonkę robię trochę inaczej, więc dokładnie Wam napiszę, do którego momentu robię tak, jak jest w przepisie, a od którego momentu już robię inaczej. No i dobra, ja muszę tutaj rozsmarować dokładnie tą marynatę. Właśnie, ja powinnam jeszcze troszkę ponacinać tutaj tę skórę. No tutaj wydaje się, że tego mięcha jest tak dużo, ale zapewniam Was, że chłopaki się rozprawiam z tym raz, dwa. Mam nadzieję, że to naczynie mi nie pęknie, dlatego że ono już jest tak zajechane i ciągle mówię, że kupię w końcu nowe i jakoś zawsze zapominam. Oczywiście muszę sobie gdzieś to napisać na jakiejś liście, bo znowu zapomnę. Kolejny przepis to coś, co po prostu musicie koniecznie wypróbować. Są to siekane kotlety z kurczaka i ja też zostawię Wam przepis tutaj w opisie pod filmikiem. Z tym, że ja robię zawsze taką większą porcję. Dodaję też taką ostrą paprykę, jej w przepisie nie ma, więc teraz Wam powiem, co dodaję, czego nie ma w przepisie. Ale wiecie co, naprawdę je bardzo polecam. Trochę wędzonej papryki i właśnie robię zawsze więcej, dlatego żeby Łukasz sobie mógł zabrać do pracy. I tutaj zwykła słodka papryka. Ja do wszystkiego dodaję paprykę, bo ją uwielbiam. No i teraz już będzie wszystko tak samo jak w przepisie, tylko że ja po prostu zmieniłam proporcje, bo u mnie tego mięsa jest więcej, więc też innych składników musi być więcej. W oryginalnym przepisie dodaje się 2 jajka, natomiast ja dodaję 4, dlatego że robię podwójną porcję. Kilka łyżek mąki pszennej. A w przepisie były chyba 3, więc ja dodaję 6. Przemieszam to sobie już tak na szybko, żeby mi się tutaj nie porobiły grudki od tej mąki. Dorzucam teraz tarty ser. Od razu mówię, że te kotlety są keto, one mają bardzo mało węglowodanów, <laughs> bardzo dużo tłuszczu, więc są idealne dla kogoś, kto jest właśnie na keto albo na diecie niskowęglowodanowej. Teraz wrzucam dwie takie czubate małe łyżeczki ziół prowansalskich. O, tu mi się tak mało nabrało, bo ja wszystko robię jedną ręką, żeby Wam pokazać. Dobra, niech będzie tyle. I to już będzie, nie, prawie ostatnia przyprawa, bo jeszcze sól i pieprz. I dużo natki, pietruszki. Najlepiej jakbyście mieli świeżą oczywiście, ale ja akurat nie mam. No i teraz jeszcze sól i pieprz. Tego pieprzu też sporo dodaję, bo aż taką jedną czubatą łyżeczkę. No i jeszcze sól. I soli to już tak sypnę na oko. No i już wrzuciłam ostatni składnik, czyli pokrojoną cebulę. I jeżeli macie czosnek, to możecie też sobie dodać ze 2 ząbki takiego startego, świeżego czosnku, startego albo przeciśniętego przez praskę.
Dobra, ja już tutaj mieszam wszystko i za chwilkę będę je smażyć. I tak to powinno wyglądać mniej więcej po wymieszaniu. Konsystencja jest taka, no naprawdę, nie formuje się z tego kotletów, tylko po prostu się je nakłada łyżką na gorący olej. Ja Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. Oczywiście można też smażyć jakąś na oliwie z oliwek albo z jakąś małą ilością oleju na patelni teflonowej. One nie mają, wiecie, pływać w tym oleju, tylko po prostu mają się usmażyć. No ja to robię w taki sposób, po prostu łyżką staram się uformować coś na kształt kotleta. One oczywiście nie wychodzą okrągłe, nie wychodzą jakieś super ładne, ale to nic, bo są naprawdę przepyszne. Wrócę do Was, jak już będą gotowe, pokażę Wam, jak wyglądają, jak są smażone. I zobaczcie, tak wyglądają gotowe kotlety i jest ich naprawdę <laughs> całe mnóstwo. Na pewno będą na obiad, jeszcze jutro Łukasz sobie weźmie do pracy i od razu też jedną porcję zamrożę mu, żeby mógł sobie odmrozić kiedyś tam właśnie i wziąć do pracy, jak będzie miał na nie ochotę. A kto tu się tak rozgadał? Kto się tak rozgadał? Chcesz teraz coś poopowiadać? Tak? Jak mama opowiadała, to cicho siedziałaś, w ogóle nie zainteresowana, a teraz byś się chciała wypowiedzieć, tak? Siadać próbujesz? Wiecie co? Ona tak próbuje siadać. Podciąga się ciągle na wszystkim, ciągle tutaj te pałąki przewraca. Kto już chce siadać? Kto próbuje siadać? O, zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Chyba będzie szybko siadała naprawdę, bo tak się stara, jest taka zawzięta. Taka zawzięta jesteś, tak? Tak? Zawzięta jesteś? Dobra, wyłączamy kamerę, bo powiedzą, że mama tutaj jest szalona trochę, że tak gada do tej kamery i gada. I ciągle to dziecko nagrywa.